Kolega Marek poprosił mnie, żebym napisał tekst w gwarze śląskiej do którejś z piosenek dzisiejszych artystów, do którejś z piosenek Kuby. Wybór padł na piosenkę Jestem z miasta. A jakiś tak może trzy tygodnie temu, może byś tak napisał jeszcze jedną.
Się opaliłaś.
No dobra, mogę napisać, czemu nie. No i wybór padł na piosenkę Przewróciło się. Ja przepraszam, że, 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 że będę dzisiaj śpiewał tak posługując się jeszcze kartkami, ponieważ znaczy nie jest żadne lekceważenie publiczności, absolutnie.
Opaliło się.
Oni sobie sobie sprawę z czym to. O.
Zawdycham.
Zawsze tak jest, bo gitara ma nylonowe struny, a one takie kurczę sobie. No. Najlepiej mi się grało, jak nie miałem strun, ale później założyłem. Może coś z tego wyjdzie. No, wracając do sprawy, że to nie jest absolutnie lekceważenie publiczności szanownej. Mianowicie ja mam taką dolegliwość, że mam czasami czarne dziury. Moje czarne dziury polegają na tym, że ja wyjdę na estradę i nagle, kurde, nic nie pamiętam i nic nie wiem. No i żeby, żeby nie było, że później, kurde, stoję jak ten, no nie powiem co, tak jak ten łom, to, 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 to mam takie karteczki, z których się posługuję się tymi kartkami, no i tam nieraz, w ogóle to nie jest śmieszne, bo te, te czarne dziury, te czarne dziury takie to, kurde, ja na przykład już do żony od dwóch lat nie mówię po imieniu. Ciągle jej mówię kochanie, bo dwa lata temu zapomniałem, jak ma na imię. Tak się zdarza niekiedy, no fakt. Jestem z Będzina, nie da się ukrywać. Wiedziałem, że tak będzie. To dobrze, to, to, do, dobrze, że nie byłem pierwszy, bo by się, kurde, impreza od hali rozpoczęła. No. Spokojnie, spokojnie, wszystko będzie dobrze. Okej, no to może co, zacznę śpiewać, no bo co, no. Łobaliło się nie leży, co kiwic polegał na tym, że nie muszę tego dźwigać, byle się potykał czasem, byle się czasem potykał, ale nie muszę tego dźwigać. Zarusiałem sam to zdrowo, co kiw... O, widzicie, są te, to są te czarne dziury.
Zimno tu i oczki mnie bolą coś tam. Zaruściołem som to zdrowo, coraz wyżej stawią draty. Kiedyś się tak zrobię głodno, teraz się zalegna na tym. Wreszcie mi się tu należy, bez tu się na tym zalegna. Coś wylało się, nie wadzi, nim zgieruje trochę jeszcze. Bez ten czas skrzynka pośpia, tym bezduchem się napieszczę. Napieszczę się tym bezduchem, a potem rozewrzę okna. W kątach miejsce na pasioki, bo w te kąty nikt nie wejrzy. Lepiej tak i całkiem znośnie, może kiedy co wyrośnie, no może kiedy do pozór, ale kiedyś się wezmę. Zaruściołem som to zdrowo, całki luksus bierze się z tego. Lepiej jak i całkiem słusznie, może kiedy co tu dupnie. Wyda się nie rozpotyką, ale kiedyś się wezmę.